Rozdział osiem. Prawda ekologii. Konserwatyści podpisują się pod poglądem Burke'a na społeczeństwo jako partnerstwo między żywymi, nienarodzonymi i zmarłymi, wierzą w zrzeszenia obywatelskie sąsiadów, a nie interwencje państwa, uważają, że najważniejszą rzeczą, którą mogą zrobić żywi, jest osiedlić się, stworzyć dla siebie dom i przekazać go dzieciom. Ojkofilia, umiłowanie domu, współbrzmi z ekologią i jest zadziwiające, że żadna z licznych partii konserwatywnych świata anglojęzycznego nie wzięła ekologii na swoje sztandary. Według mnie kryją się za tym dwie przyczyny. Po pierwsze, program konserwatywny skaziła ideologia wielkiego biznesu, globalne ambicje koncernów międzynarodowych i prymat ekonomii w myśleniu współczesnych polityków. Czynniki te kazały konserwatystom zawrzeć sojusz z ludźmi, którzy uważają dążenia do ochrony środowiska za daremne i kuriozalne. Po drugie, prawdę ekologii przesłoniła gorączkowa propaganda ekologów i ogrom problemów, z którymi ekolodzy nas konfrontują. Kiedy uwaga świata jest skupiona na globalnym ociepleniu, zmianach klimatycznych, masowym wymieraniu gatunków czy topnieniu pokrywy lodowcowej, czyli zjawiskach, których nie obejmują kompetencje żadnego rządu i na które nie widać żadnego szybkiego lekarstwa, skutkuje to utratą zaufania do zwykłej polityki, poczuciem bezradności i desperackim lansowaniem radykalnych projektów internacjonalistycznych, które wymagają zrzeczenia się suwerenności przez państwa narodowe. W następnym rozdziale powiem parę słów o prawdzie internacjonalizmu. W tym miejscu warto wspomnieć o wielkim zagrożeniu S T W A R Z A N Y M przez internacjonalizm dla działania polityki, ponieważ ma on swój udział w transferze władzy od pochodzących z wyboru i rozliczanych przez elektorat polityków do niewybieranych i nierozliczanych biurokratów. Kiedy ten transfer się dokona, wielu obywateli postanowi odpuścić tę sprawę i schować głowę w piasek. Tymczasem prawda ekologii jest fundamentalna dla idei porządku politycznego i zawiera się w angielskim common law od początku jego historii. W całym szeregu sytuacji problemy ekologiczne wynikają z naszego najzupełniej rozsądnego zwyczaju czerpania korzyści ze swoich działań i przerzucania kosztów na innych. Środowisko jest skażone, ponieważ eksternalizujemy koszty naszych zachowań. Rozwiązanie polega na znalezieniu motywacji, które sprawią, że koszty wrócą do ich wytwórcy. Ekolodzy mają skłonność do wskazywania dużych uczestników rynku jako głównych winowajców, do wytykania ekologicznych przestępstw tym podmiotom, spółkom naftowym, koncernom motoryzacyjnym, przemysłowi drzewnemu, agrobiznesowi, supermarketom, które osiągają zyski dzięki przenoszeniu kosztów na innych, w tym także jeszcze nienarodzonych. Nie należy jednak mylić skutku z przyczyną. W wolnej gospodarce takie sposoby zarabiania pieniędzy powstają z podejmowanych przez nas wszystkich wyborów poprzez działanie niewidzialnej ręki. Prawdziwą przyczyną istnienia wymienionych wyżej branż jest popyt na samochody, ropę naftową, tanią żywność i nietrwałe artykuły luksusowe. Oczywiście to prawda, że wielcy gracze wykorzystują wszelkie okazje do eksternalizacji kosztów, ale my również tak postępujemy. Kiedy podróżujemy samolotem, chodzimy do supermarketu albo zużywamy paliwa kopalne, przenosimy nasze koszty na innych i na przyszłe pokolenia. Motorem wolnej gospodarki jest indywidualny popyt i w wolnej gospodarce jednostki, tak samo jak wielkie koncerny, usiłują przerzucić koszty swoich działań na innych. Rozwiązanie socjalistyczne, czyli likwidacja wolnej gospodarki, nie będzie skuteczne, ponieważ oznaczałoby przekazanie gigantycznej władzy ekonomicznej w ręce nierozliczanych przez nikogo biurokratów, którzy również eksportują swoje koszty, pobierając rentę od produktu społecznego. Rozwiązanie polega na dostosowaniu naszych potrzeb, tak abyśmy sami ponosili koszty oraz na znalezieniu metod wywarcia presji na przedsiębiorstwa, by zrobiły to samo. Żeby zmienić nasze zwyczaje w tym kierunku, musielibyśmy mieć do tego motywację i to dostatecznie silną, aby powściągnęła nasze apetyty.
Ważną rolę do odegrania ma w tym względzie racjonalne dążenie do własnych korzyści. Jednak pojawiają się tutaj znane paradoksy wyboru społecznego, które powstają wtedy, kiedy dążące do realizacji własnych interesów podmioty walczą o zasoby, na które mają wpływ ich decyzje. Do klasycznych dylematów Gapowicza i więźnia ekolodzy dołożyli tragedię wspólnego pastwiska, sytuację, w której ludzie rywalizują o udział w skończonych zasobach jakiegoś dobra, skutkiem czego dobro to się wyczerpuje. Teoretycy umowy społecznej od Hobbesa po Rawlsa usiłowali przezwyciężyć problem wyboru społecznego, ale zawsze natrafiali na jakąś wersję pierwotnej trudności. Dlaczego przestrzeganie umowy miałoby być korzystniejsze niż udawanie, że się jej przestrzega? Odpowiedź na te problemy staje się coraz bardziej biurokratyczna: stworzyć system regulacji zawierający bodźce do konserwowania, a nie uszczuplania zasobów, na których opiera się nasza wspólna egzystencja. Ale jak próbuję pokazać w książce Green Philosophy, odpowiedź ta, chociaż często jest niezbędnym pierwszym krokiem, stwarza swoiste bodźce negatywne, a jednocześnie zabiera problem z rąk podmiotów najlepiej predysponowanych do jego rozwiązania. Potrzebne są nieegoistyczne motywacje, które można rozbudzić u zwykłych członków społeczeństwa i zaprząc do realizacji długookresowych celów ekologicznych. Powinniśmy sobie uświadomić, że ochrona środowiska będzie skazana na porażkę, jeżeli nie znajdziemy bodźców, dzięki którym ekologiczne cele będą realizować zwykli ludzie, a nie ich pochodzący z mianowania lub wyboru przedstawiciele. W tym miejscu ekolodzy i konserwatyści mogą i powinni zewrzeć szyki. Punktem stycznym ich programów jest terytorium, obiekt miłości, który znalazł swój najsilniejszy wyraz polityczny w państwie narodowym. Wielu ekologów przyzna, że jeżeli mamy przeciwstawić się negatywnym skutkom globalizacji gospodarki, lokalne lojalności i lokalne problemy muszą uzyskać należne im miejsce w naszych procesach decyzyjnych. Stąd często słyszane hasło: myśl globalnie, działaj lokalnie. Jednak ekolodzy wzdragają się na sugestię, że lokalną lojalność należy postrzegać w kategoriach narodowych, a nie jako jednostkowy wyraz uniwersalizmu człowieczeństwa. Tymczasem istnieją bardzo dobre powody do podkreślania roli narodowości. Narody są bowiem wspólnotami, które przyjęły kształt polityczny. Narody roszczą sobie tytuł do suwerenności, przekuwając wspólne poczucie przynależności na zbiorowe decyzje i wspólnie pisane prawa. Narodowość jest formą terytorialnego przywiązania, ale również systemem prelegislacyjnym. Co więcej, narody są podmiotami zbiorowymi w sferze globalnego podejmowania decyzji. Przez swoje członkostwo w narodzie jednostka ma głos w sprawach ogólnoświatowych. Rozwijając ideę przywiązania terytorialnego, które zawiera w sobie ziarna suwerenności, konserwatyści dokładają charakterystyczną cegiełkę do myślenia ekologicznego. Gdyby konserwatyzm zechciał wziąć na swoje sztandary jakieś hasło, powinno ono brzmieć: czuj lokalnie, myśl narodowo. W sytuacji obecnego kryzysu ekologicznego jedynym podmiotem, który może podjąć niezbędne kroki i uzyskać na nie przyzwolenie społeczne, jest państwo narodowe. Zamiast próbować rozwiązywać problemy ekologiczne i społeczne na poziomie globalnym, konserwatyści powinni zatem dążyć do tego, aby środowiskiem znowu suwerennie zarządzały lokalne wspólnoty. Wymaga to potwierdzenia prawa narodów do zarządzania swoimi sprawami i do prowadzenia polityki współbrzmiącej z lokalnymi lojalnościami i zwyczajami.
Koncepcja ta wymaga również przeciwstawienia się rozpowszechnionej skłonności współczesnych rządów do centralizacji władzy i oddania społecznościom lokalnym części kompetencji skonfiskowanych przez centralne biurokracje, w tym kompetencji skonfiskowanych przez instytucje ponadnarodowe, takie jak Światowa Organizacja Handlu, Organizacja Narodów Zjednoczonych i Unia Europejska. Realistyczne nadzieje na poprawę można mieć tylko na poziomie lokalnym. Nie ma dowodów na to, że globalne instytucje polityczne w jakimkolwiek stopniu ograniczyły szkody, wręcz przeciwnie, zachęcając do podróży po całym świecie oraz podważając suwerenność narodową i bariery legislacyjne, zwiększyły globalną entropię i osłabiły jedyne prawdziwe źródło oporu przeciwko niej. Znam wielu ekologów, którzy zgadzają się ze mną, że Światowa Organizacja Handlu i Bank Światowy to potencjalne zagrożenia dla środowiska, ponieważ nie tylko doprowadziły do destrukcji samowystarczalnych i samoodtwarzających się gospodarek chłopskich, ale również podmyły suwerenność narodową wszędzie tam, gdzie stanowi ona przeszkodę dla wolnego handlu jeden. Wielu z nich zgadza się również ze mną, że tradycyjne wspólnoty zasługują na ochronę przed nagłą, narzuconą z zewnątrz zmianą, nie tylko ze względu na ich zrównoważone gospodarki, ale również ze względu na wartości i lojalności, które składają się na ich kapitał społeczny. Ale my również zasługujemy na ochronę przed globalną entropią i my również musimy w jak największym stopniu zachować lojalności, które nas przywiązują do naszego terytorium i czynią z tego terytorium nasz dom. Tymczasem, jeżeli w ogóle obserwujemy jakieś skuteczne próby odwrócenia procesu ekologicznej destrukcji, to przybierają one postać lokalnych lub narodowych projektów chroniących miejsca uznawane za nasze, innymi słowy, zdefiniowane przez jakiś odziedziczony tytuł. Inicjatywy poławiaczy homarów w stanie Maine i poławiaczy dorszy w Norwegii, które miały na celu stworzenie łowisk zarządzanych lokalnie. Są to osiągnięcia na niewielką skalę, ale osiągnięcia realne, a gdyby znalazły dostatecznie wielu naśladowców, zmieniłyby oblicze Ziemi na lepsze. Inicjatywy poławiaczy homarów w stanie Maine i poławiaczy dorszy w Norwegii, które miały na celu stworzenie łowisk zarządzanych lokalnie. Są to osiągnięcia na niewielką skalę, ale osiągnięcia realne, a gdyby znalazły dostatecznie wielu naśladowców, zmieniłyby oblicze Ziemi na lepsze. Drugie ponadto przedsięwzięcia te zawdzięczają swój sukces temu, że odwołują się do naturalnych pobudek, a mianowicie wspólnego przywiązania do miejsca i zasobów dostarczanych przez to miejsce ludziom, którzy w nim żyją. Moim zdaniem taki jest cel, ku któremu kieruje nas poważna ekologia i poważny konserwatyzm, miejsce, w którym jesteśmy i które ze sobą dzielimy, miejsce, które nas definiuje, które pielęgnujemy dla naszych potomków, którego nie chcemy zniszczyć. Nie wydaje mi się, aby ktokolwiek rozpoznał motywację, która mogłaby się lepiej przysłużyć ekologicznej sprawie. Tego rodzaju pobudkami kierują się zwykli ludzie. Mogą one stanowić fundament zarówno konserwatywnego podejścia do instytucji, jak i konserwatywnego podejścia do ziemi. Tego rodzaju pobudki mogą nam umożliwić pogodzenie żądania demokratycznej partycypacji z szacunkiem dla przyszłych pokoleń i zobowiązaniami powierniczymi wobec nich. Moim zdaniem jest to jedyny poważny zasób, którym dysponujemy w walce o utrzymanie lokalnego porządku w obliczu globalnie podsycanego rozkładu. Samozwańczy konserwatyści są często krytykowani, na ogół słusznie, za przekonanie, że wszystkie decyzje polityczne są tak naprawdę decyzjami ekonomicznymi oraz że istnieją wyłącznie rozwiązania rynkowe. Ale jak zasugerowałem w rozdziale dwa, musimy przywrócić oikos pojęciu oikonomia. Szacunek dla oikos to prawdziwy powód, dla którego konserwatyści odcinają się od modnych obecnie form aktywizmu ekologicznego.
Radykalni ekolodzy z reguły definiują swoje cele w kategoriach globalnych i międzynarodowych, wspierając organizacje pozarządowe i grupy nacisku i walcząc z międzynarodowymi drapieżnikami na ich własnym terytorium i za pomocą narzędzi, które nie wykorzystują suwerenności narodowej. Tymczasem, jak próbuję szczegółowo pokazać w Green Philosophy, ich argumenty zmierzają donikąd, ponieważ nie rozpoznają motywu, który ożywiłby zwykłych ludzi, a bez współpracy ze strony zwykłych ludzi żadne rozwiązanie nie będzie skuteczne. Prawda ekologii brzmi zatem, że racjonalne podmioty eksternalizują koszty, kiedy nie mają motywacji do tego, żeby postępować inaczej. Rozwiązanie konserwatywne polega na znalezieniu tej motywacji. Kiedy mieszkańcy Wielkiej Brytanii zaczęli sobie uświadamiać, że lekkomyślnie niszczą swoje środowisko naturalne, najważniejszym przedmiotem ich troski był las, Greenwood z mitu o Robin Hoodzie, opiewany w popularnej poezji i pieśni czasów Szekspira i podniesiony do rangi cause célèbre przez Johna Evelyna, który w tysiąc sześćset sześćdziesiątym czwartym roku opublikował książkę Silva, or a Discourse on Forestation. O powstaniu ruchu ekologicznego z prawdziwego zdarzenia możemy mówić dopiero dwieście lat później, ale ochrona krajobrazu już wcześniej należała do stałych motywów angielskiej sztuki, literatury i religii. Ruch ekologiczny na dobre się rozwinął w reakcji na rewolucję przemysłową, a jego nestor, John Ruskin, określał się jako Toures, nie jako liberał czy socjalista, aczkolwiek tego rodzaju etykietki zawsze są zwodnicze w odniesieniu do naprawdę inteligentnych ludzi. Ochrona środowiska weszła do prawa angielskiego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku za sprawą procesu Rylands versus Fletcher. Ustanowiono także zasadę odpowiedzialności cywilnej, która mówi, że sprawca szkody musi zadośćuczynić ofiarom. Zawarto ją w wyroku sądu działającego w ramach Common Law, a nie w ustawie parlamentu. Sto lat później Stowarzyszenie Wędkarzy posłużyło się zasadami Common Law do uzyskania wyroku przeciwko największym trucicielom, czyli samorządom lokalnym i państwowym dostawcom energii elektrycznej trzy. Powinniśmy mieć świadomość istnienia tych cennych instrumentów prawnych i chronić te instrumenty, często oparte na zasadach słuszności i prawa natury, a nie na odgórnie narzucanym ustawodawstwie. Ale czy ekologia nie otworzyła nam również oczu na inną prawdę, dotyczącą wzajemnych powiązań między wszystkim, co się wydarza w naszym środowisku i niemożliwości rozwiązania problemu kosztów zewnętrznych przez skupienie się wyłącznie na naszym własnym podwórku? Żadne wydarzenie we wszechświecie nie jest oddzielone od sieci przyczynowej, która wszystko ze sobą wiąże, a ekosystemy naszej planety nie przejmują się ani granicami narodowymi, ani historycznymi przywiązaniami. W reakcji na to spostrzeżenie działacze ekologiczni z reguły szukają ratunku w traktatach, komisjach międzynarodowych i ponadnarodowych regulatorach, jednym słowem, w biurokracjach niezwiązanych z miejscami, którymi zarządzają i z usankcjonowanym na poziomie międzynarodowym zasięgiem działania. Reakcja ta jest zrozumiała, ale obarczona zasadniczymi usterkami, coraz bardziej widocznymi w naszej obecnej sytuacji. To prawda, że narody świata dobrowolnie podpisały protokół z Montrealu o substancjach uszczuplających warstwę ozonową. W tym przypadku pozytywne skutki przyszły szybko, a nie po wielu dziesięcioleciach, tak jak było z porozumieniami dotyczącymi gazów cieplarnianych. Technologie umożliwiające zastąpienie szkodliwych substancji innymi były już wcześniej rozwijane przez sektor prywatny, a podpisując się pod porozumieniem, żadne państwo nie brało na siebie wielkich kosztów i nie musiało się obawiać, że życie jego obywateli zostanie wywrócone do góry nogami. Traktat ten niewątpliwie jest promykiem nadziei we mgle niepewności, ale należy go traktować jako wyjątek, a nie regułę. W kontekście prawdziwych megaproblemów musimy sobie uświadamiać, że skłonność do przestrzegania traktatów nie będących w interesie sygnatariusza rzadko pojawia się w polityce.
Występuje tylko w państwach zbudowanych na tradycji rozliczania władzy, innymi słowy, w państwach narodowych, w których instytucje państwowe uznają suwerenność narodu. Jeżeli chodzi o największych trucicieli, to pewne jest, że Stany Zjednoczone przestrzegałyby zapisów traktatu, nawet gdyby zaczęły odczuwać związane z tym koszty. Zachowanie Indii trudniej przewidzieć, a Chiny z pewnością by się wycofały. W świetle powyższego powinniśmy zdać sobie sprawę, że problem zmian klimatycznych, który podlega dzisiaj negocjacjom na poziomie międzynarodowym, w rzeczywistości nie jest problemem dyplomatycznym, ale przede wszystkim naukowym. Jest to problem znalezienia taniego i efektywnego źródła czystej energii, które zlikwiduje zarówno koszty podpisania się pod traktatem, jak i motywację do wycofania się z niego. Rozwiązanie tego problemu naukowego łatwiej będzie jednak znaleźć na drodze współpracy międzynarodowej, ale współpracy naukowców, nie państw. Owszem, naukowcy potrzebują finansowania. Badania często finansują prywatne przedsiębiorstwa w nadziei, że uzyskane wyniki pozwolą osiągnąć przewagę konkurencyjną. Jednak żadne z istniejących dzisiaj przedsiębiorstw nie jest dostatecznie zainteresowane czystą energią, aby sfinansować niezwykle kosztowne badania potrzebne do jej odkrycia. Badania muszą być zatem finansowane przez państwo, czyli w praktyce przez rządy dostatecznie bogate i dostatecznie odpowiedzialne, żeby przeznaczyć niezbędne środki na ten cel. Jest tylko jeden kraj na świecie, który dysponuje wystarczającym potencjałem ekonomicznym, elastycznością, zaufaniem obywateli i wolą polityczną, żeby zająć się problemem czystej energii. Państwo to, Stany Zjednoczone Ameryki, przechodzi długotrwały kryzys gospodarczy i nie uśmiecha mu się finansowanie kosztownych badań i dalekosiężnych programów ekologicznych. Do tej pory żadne z państw narodowych najbardziej odpowiedzialnych za emisję gazów cieplarnianych nie zrealizowało wyznaczonych celów redukcji emisji, czy to narzuconych wewnętrznymi przepisami, czy to zaakceptowanych w ramach protokołu z Kioto. Powód jest oczywisty, implementacja każdej dalekosiężnej polityki wymaga energii, a jeżeli większość dostępnej energii jest oparta na węglu, to żadna polityka zmierzająca do znacznej redukcji emisji dwutlenku węgla się nie uda. Problem może rozwiązać tylko odkrycie taniej czystej energii i dopóki to odkrycie nie zostanie dokonane, wszystkie traktaty będą w najlepszym razie miały charakter rozwiązań przejściowych. Być może takie przejściowe rozwiązania są nam potrzebne, ale muszą być realistyczne i oparte na znanych skłonnościach sygnatariuszy. Niechęć lewicy do uznania prawdy o komunizmie zniekształca jej obraz dzisiejszych Chin, gdzie niszczenie środowiska naturalnego odbywa się w zatrważającym tempie, a systemy ekonomiczne, społeczne i polityczne zostały wytrącone z dawnych form homeostazy i zmierzają jednokierunkową drogą ku katastrofie. Jednocześnie powinniśmy zdać sobie sprawę, że dążenie do podpisania traktatów dotyczących zmian klimatycznych, odbywające się w atmosferze niepewności naukowej i zakłócane wybuchami paniki, zużywa ograniczone zasoby dyplomatyczne narodów na problem, którego obecnie nie może rozwiązać żaden traktat. Skutkiem tego nie zajmujemy się problemami, które są możliwe do rozwiązania za pomocą traktatów, na przykład przełowienie tarlisk, niszczenie bioróżnorodności przez pestycydy i obłąkany nadmiar opakowań, który prowadzi do śmierci oceanów zaśmieconych plastikiem. Konserwatywna reakcja na globalne ocieplenie absolutnie nie może sprowadzać się do słów, niczego nie zmieniajmy. Wręcz przeciwnie, bardzo wiele rzeczy musi się zmienić, jeżeli mamy cieszyć się owocami bezprecedensowego dostatku, długowieczności i sukcesu reprodukcyjnego, którego skutkiem nasz gatunek stał się takim obciążeniem dla planety.
Żąda się od nas jednak, żebyśmy wyjęli zmiany klimatyczne ze stosu problemów ekologicznych i uznali je za zdecydowanie najważniejsze. Powoduje to, że nasze głęboko zakorzenione umiarkowane sposoby dostosowywania się do zmian przestają działać. Za żądaniem tym kryje się założenie, że mamy do czynienia z nowym rodzajem i inną skalą zmiany, do której nie możemy się przystosować. Jeżeli rzeczywiście tak jest, oznacza to istotny przełom w dziejach naszego gatunku, który zawdzięcza swoje przetrwanie adaptacjom i który do listy adaptacji biologicznych dołożył ogromny suplement adaptacji społecznych i politycznych. Cztery spośród tych adaptacji, gospodarka rynkowa, rządy prawa, metoda naukowa i religia, wspólnie przyczyniły się do ogromnej ekspansji naszego gatunku, a tym samym do naszych obecnych problemów ekologicznych. Teza, że wszystkie nasze adaptacje, biologiczne, społeczne, kulturowe i duchowe, są dzisiaj nieefektywne, budzi głęboki niepokój, ale nie znajduje żadnego potwierdzenia w najnowszej historii zmian środowiskowych. Do żelaznego repertuaru każdego myślącego ekologa powinny zatem należeć rozwiązania adaptacyjne. Weźmy na przykład transformacje, które nastąpiły w dziewiętnastowiecznej Wielkiej Brytanii, kiedy mieszkańcy prowincji masowo przenosili się do miast przemysłowych i wyludniły się całe obszary wiejskie. Pierwsi obserwatorzy tego procesu, tacy jak William Cobbett, przepowiadali całkowity upadek rolnictwa i destrukcję krajobrazu, a także przegraną bitwę z moralnym zepsuciem, chorobami i zniewoleniem w rozrastających się aglomeracjach. Tymczasem po upływie dwóch pokoleń ludzie zaczęli się dostosowywać do nowego środowiska. Powstały nowe, wydajniejsze metody uprawy roli, a reformy prawa ziemskiego umożliwiły przedsiębiorczym rolnikom wykup samowystarczalnych części podupadających majątków. Wykorzystanie energii ze spalania węgla doprowadziło w końcu do bezprecedensowego wzrostu poziomu życia nie tylko w miastach, ale w całym kraju, ponieważ linie kolejowe połączyły miasta ze sobą, a także tworzyły miejsca pracy i rynki zbytu w miejscowościach pomiędzy nimi. Decyzje polityczne wspomogły proces adaptacji, ale go nie zainicjowały, lecz były skutkiem kampanii i ruchów zapoczątkowanych w społeczeństwie obywatelskim. Społeczeństwo brytyjskie przystosowało się do rewolucji przemysłowej tak samo, jak ją uruchomiło, drogą prywatnej przedsiębiorczości i stowarzyszenia obywatelskiego. Już pod koniec osiemnastego wieku Friendly Societies, fundacje charytatywne oferujące kredyty hipoteczne rodzinom o niskich dochodach cztery. Podjęły problem przeludnienia i bezdomności w miastach. W następnym półwieczu sieć anglikańskich i nonkonformistycznych szkół objęła swoim zasięgiem większość brytyjskich dzieci. Dzięki rozmaitym inicjatywom charytatywnym, między innymi założeniu w tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku Brytyjskiego Stowarzyszenia Medycznego, zdrowotność ludności ulegała szybkiej poprawie. Naciski filantropów doprowadziły do uchwalenia szeregu ustaw regulujących stosunki fabryczne, z których pierwsza przeszła przez parlament w tysiąc osiemset drugim roku. Ustawy te, zwłaszcza Factory Act z tysiąc osiemset czterdziestego czwartego roku, zwalczały najgorsze nadużycia, a na pracodawców zatrudniających dzieci nakładały obowiązek skrócenia ich tygodnia pracy i zapewnienia im podstawowej edukacji. Pod koniec stulecia nowe ośrodki cywilizacyjne, takie jak wiktoriański Manchester i Leeds, stały się domami wszystkich ich mieszkańców, opiewanymi w brytyjskiej sztuce i literaturze i zajmującymi poczesne miejsce w uczuciach narodowych. Proces, który doprowadził do rozrostu tych miast, obfitował w uciążliwości, niesprawiedliwości i choroby, czym zasłużył sobie na ostry komentarz Dickensa zawarty w opisie Coketown, Ciężkie czasy. Ale cechowała go również wiara, nadzieja i miłość. Było też wiele inicjatyw ekologicznych, które doprowadziły między innymi do stworzenia kontroli publicznej nad warunkami sanitarnymi, odpadami i ściekami. Niektóre z tych inicjatyw miały charakter ustawowy, a niektóre przeprowadzono za pośrednictwem sądów, które posługiwały się zawartym w Common Law.
Pojęciem deliktu. Cały ten proces doskonale ilustruje, jak społeczeństwo obywatelskie, współdziałające z rozliczaną przez obywateli legislaturą, dostosowuje się do zmian ekologicznych i zarządza transformacją w interesie swoich członków. Tacy komentatorzy jak Elizabeth Gaskell i Charles Dickens nie pojawiali się we wcześniejszych stuleciach, nie dlatego, że dawniej było lepiej, lecz dlatego, że było gorzej. Fabryki zabrały dzieci z gospodarstw rolnych, gdzie praca była równie ciężka, a nadzieja na ratunek mniejsza. Dzieci pracujące w fabrykach zwróciły na siebie uwagę wykształconych ludzi, którzy mogli sobie pozwolić na luksus współczucia i w ciągu kilkudziesięciu lat ustawy fabryczne zdjęły z dzieci pęta niewolnictwa. Dlaczego mielibyśmy zakładać, że nie dostosujemy się do zmian klimatycznych, tak jak kiedyś Brytyjczycy dostosowali się do rewolucji przemysłowej? Jeżeli spełnią się proroctwa alarmistów, adaptacja nie będzie możliwa. Old England przetrwa tylko w takim sensie, w jakim przetrwała w dzienniku taksówkarza, który stanowi jeden z wątków powieści Willa Selfa The Book of Dave. Wiele miast europejskich i amerykańskich rozwijało się tak jak Londyn i Bristol, jako bramy otwarte na morze i przewożone drogą morską towary. Jeżeli poziom Oceanu Światowego się podniesie, skutki dla tych miast będą kosztowne i bolesne. Co pozwoliłoby nam zaadaptować się do zmian klimatycznych? Oczywiście to samo, co pozwoliło nam zaadaptować się do rewolucji przemysłowej, a mianowicie rozwój nowych form lokalnego przywiązania, nowych form stowarzyszenia obywatelskiego, nowych form współpracy z sąsiadami w dobrowolnie tworzonych i przestrzegających prawa grupach. Nad zmianami, które nas czekają, albo zapanujemy, albo nie. Jeżeli zapanujemy, to dzięki temu, że będą podatne na immanentne motywacje społeczne, nie zaś dlatego, że państwo dysponuje jakimiś mocami, którymi my nie dysponujemy, i zapanuje nad tymi zmianami w naszym imieniu. Jakie jest zatem rozwiązanie? Nie mściwość, lecz powiernictwo, nie niemożliwe do wyegzekwowania traktaty, lecz prawdziwe przykłady skutecznej ochrony środowiska, nie atak na rynki, lecz wykorzystanie rynków do przywrócenia równowagi. Prawda ekologii świadczy zatem o tym, że konserwatyzm jest rozsądny oraz że istnieje potrzeba włączenia celów ekologicznych do programu konserwatywnego. Jednak podobnie jak w przypadku innych omawianych przeze mnie prawd, prawdę ekologii można do tego stopnia naginać, aż stanie się fałszem. Również tutaj przejście od prawdy do fałszu dokonuje się z chwilą, kiedy impuls polityczny zostanie zastąpiony impulsem religijnym. Aktywistyczne organizacje pozarządowe i zieloni politycy przedstawiają kwestię ekologiczną jako konfrontację między siłami ciemności i siłami światła. Siły ciemności to tradycyjne obiekty lewicowej krytyki, wielki biznes, rynek tudzież chciwość i egoizm, które nas niszczą. Naprzeciwko tych potężnych sił szyki zwierają siły światła, aktywiści, organizacje pozarządowe, ludzie motywowani altruistyczną troską o przyszłe pokolenia, a nie dążeniem do własnej wygody. Ponieważ tacy ludzie nie dysponują ogromną siłą instytucjonalną i gospodarczą swoich przeciwników, muszą zawezwać na pomoc inną, wyższą siłę, a mianowicie siłę państwa, mającego możliwość użyć narzędzi prawnych do dania odporu egoistycznym zachowaniom tych, którzy w przeciwnym razie zniszczyliby naszą planetę. Kiedy przedstawi się to w taki sposób, ze wszystkimi dobrze nam znanymi ideologicznymi ozdobnikami, lewicowe stanowisko automatycznie prowadzi do powstania kontrstanowiska prawicowego, które broni wolności jednostki i rynków przeciwko straszakowi kontroli państwowej i odgórnej dyktatury.
Kiedy już rozgorzeje konflikt ideologiczny, kwestionuje się różne rzeczy, które nie powinny być kwestionowane, fabrykuje się fakty i upolitycznia badania, a w powodzi oskarżeń giną z pola widzenia uzasadnione metody wykorzystywania władzy państwowej i sfera prywatnej przedsiębiorczości. Konserwatyści powinni z tego wyciągnąć taki sam wniosek jak z innych masowych ruchów solidarności, o których wspomniałem. Z konfliktów o środowisko naturalne powinna płynąć dla nich nauka, że rozwiązania polityczne powstają oddolnie i są kształtowane przez motywacje rzeczywistych ludzi. Nie mogą narzucać ich odgórnie ci, którzy traktują innych ludzi podejrzliwie i chcą ich zastąpić czymś lepszym. Krytykę tych instytucji z pozycji lewicowych zebrano na stronach internetowych Global Justice Center i Global Justice Ecology Center. Podbudowany naukowo sceptycyzm wyraża z kolei Joseph Stiglitz w książkach Globalizacja, Przeł. Hanna Simbierowicz, Wydawnictwo Naukowe P W N, Warszawa dwa tysiące piąty i Wizja Sprawiedliwej Globalizacji. Propozycje usprawnień, Przeł. Adam Przeworski, Wydawnictwo Naukowe P W N, Warszawa dwa tysiące siódmy rok, wróć. Niektóre z tych konsensualnych rozwiązań są przedmiotem ważnego studium Elinor Ostrom. Podane przez nią argumenty analizuje w rozdziale pięć Green Philosophy, O P. C I T. Część z nich omawia również William A. Shutkin w The Land That Could Be, Environmentalism and Democracy in the twenty-first Century, M I T Press, Cambridge, M A dwa tysiące pierwszy rok, rozdział piąty, wróć. Przypadki te i ukryte za nimi rozumowanie przedstawiam w rozdziale pięć Green Philosophy, O P. C I T. Wróć. W rzeczywistości Friendly Societies to stowarzyszenia wzajemne, nie tylko o charakterze bankowym, ale również ubezpieczeniowym czy emerytalnym, przypis tłum. Wróć.